Dzisiaj wyruszamy z Uścia Solnego w kierunku na Kopacze Wielkie. Zobaczymy, gdzie damy radę dojechać.
Raz, dwa, trzy, zaczynamy!
Halo, halo?
Halo, halo, cześć.
To my jesteśmy na tej fajnej budowli tutaj. To jest jakieś urządzenie pomiarowe do mierzenia poziomu Wisły, które gdzieś tam coś wysyła, bo tu widzę, jakaś antena jest. Która jest prawa ręka? Pokaż mi tu prawą rękę. A lewa? Bardzo dobrze. Po której stronie jeździmy?
Po prawej.
Bardzo dobrze. Jedziemy sobie wśród przyrody, wśród bocianów i ptactwa latającego tutaj po okolicy. Wiatr nam troszeczkę przeszkadza, ale dajemy jakoś radę.
Dojechaliśmy na parking i się okazało, że odnalazł się zaginiony mor, który jest oznakowany tam w Uściu Solnym, że jest do niego dwa przecinek jeden kilometra i faktycznie coś tu takiego jest, ale oczywiście jest to nieoznakowane w ogóle. Jest tu kilka ławek, jakiś śmietnik i w zasadzie tyle. Nie jest nigdzie napisane, że to jest mor czy coś takiego. Jest po prostu wykoszona łąka, stoliki, ławki i kosz na śmieci. Więc zatrzymaliśmy się tutaj w drodze powrotnej do Uścia Solnego. No to możecie zobaczyć, jak to wygląda za mną, a później pokażę Wam to bez mojej twarzy. Jeszcze jest druga sprawa, o której chciałem powiedzieć i nie zapomnieć o niej, zwłaszcza o niej nie zapomnieć, że tam dalej kawałek są takie odcinki tego W T R-u, które łączą się w drogę, jakąś drogę publiczną dla samochodów, co zaskoczyło mnie, ponieważ zobaczyłem jadący wałem samochód. No myślałem, że ktoś po prostu nielegalnie yy, używa drogi dla rowerów w celu dojechania sobie gdzieś tam, skrócenia sobie drogi czy coś takiego. Ale okazuje się, że yy, dopuszczony jest, znaczy dopuszczony, to nawet nie jest dopuszczony, tylko yy, tam gdzieś kończy się droga tylko dla rowerów i zaczyna się normalnie droga publiczna, czyli dojazdowa gdzieś tam do posesji. Oczywiście jak jedzie się W T R-em, czyli jedzie się tą drogą dla rowerów tutaj od Uścia Solnego, nie ma informacji, że za chwileczkę albo w tym momencie zaczyna się droga, na której mogą pojawić się samochody. Więc może to być dla Was yy, niezłe zaskoczenie. Proszę zwrócić uwagę, ja to pokażę tutaj mapę, gdzie to się znajduje i pewnie tam gdzieś później też o tym powiem. Z takich rzeczy tutaj z jazdy, no to widzę postępy w jeździe Hani, która już jedzie szybko, pewnie, coraz, coraz lepiej się trzyma w tym siodełku, nie buja się tak już jak ostatnio, jedzie prosto i coraz lepiej się czuje na tym rowerku. Także na tą chwilę to tyle. Mamy jeszcze chyba ze dwa kilometry do Uścia Solnego, więc my tutaj zjemy po batonie.
Cześć.
Zjemy po batonie i pojedziemy dalej.
Sukces wielki nastąpił. Odnaleźliśmy mor, który jest dwa kilometry stąd.
Ułem.
Ale fajnie się jechało?
Ekstra.
Były bociany po drodze?
Cztery. Pięć.
I, i co jeszcze widziałaś po drodze?
Widziałam czaplę.
Tak? I co jeszcze, co jeszcze widziałaś?
Tak jak Marek czapla. Yy, widziałam jeszcze...
Traktor był?
Tak, nawet cztery.
No i udało się ścigać z tym traktorem i wygrać ten wyścig. No to był wielki sukces.
I widziałam chłopca na takim... Takim, co stał. No i się kręciły obok kół.
Mhm.
Takie elektryczne.
Cały czas krążyły gdzieś wokół nas ciemne chmury, ale jakoś udało nam się, że wyjątkowo bez deszczu dojechaliśmy do tego Uścia Solnego.
Bez deszczu!
Pakujemy rowery do samochodu i wracamy do domu. Musicie wiedzieć, że przyjechaliśmy do Uścia Solnego samochodem.
I cześć!
Całą rodziną wylądowaliśmy w Uściu Solnym, ale w związku z tym, że tylko Hania i ja jeździmy na rowerach, to my pojechaliśmy wałem w kierunku Kopaczy Wielkich, a Renata biegała sobie tym wałem w swoim tempie. My nie dojechaliśmy do, do samych Kopaczy Wielkich, natomiast zawróciliśmy gdzieś tam troszeczkę za mostem, który jest gdzieś tam między Kępą Sokołowską a miejscowością Górka. Zrobiliśmy wtedy dwadzieścia cztery i pół kilometra, zajęło nam to gdzieś około dwóch godzin. Po drodze podziwialiśmy krajobrazy, liczyliśmy bociany, byliśmy w różnych takich y, dziwnych miejscach, jak y, takie urządzenie chyba do pomiaru poziomu wody w Wiśle, y, czy zatrzymaliśmy się na zaginionym i odnalezionym y, morze, który jest nieoznakowany. Ten mor jest oznaczony zaraz przy wyjeździe z rynku i tam jest napisane, że do tego moru jest dwa przecinek jeden kilometra. No, jak ktoś wie, gdzie on jest, to go znajdzie. Natomiast jak ktoś jedzie szybko i nie rozgląda się na boki, to nie znajdzie tego moru, bo on jest położony w lesie i trzeba zjechać do niego w dół z wału Nie jest oznakowany i nie ma tam żadnej budki ani niczego takiego charakterystycznego. Jest po prostu wykoszona trawa między drzewami. Postawionych jest kilka stołów, jakieś ławki i do tego jest kosz na śmieci. I to jest wszystko, ale miejsce jest bardzo przyjemne i jak nie ma komarów, to można się tam zatrzymać. Akurat nam się udało zatrzymać tam, zjedliśmy po batonie i było fajnie. Na co trzeba zwrócić uwagę w tym miejscu, a właściwie w tym miejscu, na tym odcinku. Na tym odcinku jest takie miejsce, które się nazywa Dąbrówka Morska.
Tam napotkaliśmy auta jeżdżące. Ce, ce, zdziwiliśmy się, bo to była droga dla rowerów, ale jeden pan nam powiedział, dział, że tylko mog, że auta mogą tylko takie, gdzie mają tu domy, które mają tu domy.
W Dąbrówce Morskiej zaskoczyło mnie to, że zobaczyłem samochód jadący w naszym kierunku wałem. I myślałem w pierwszym momencie, że ktoś nielegalnie sobie skraca drogę i tą ścieżką rowerową sobie jedzie. Ale później przejechał drugi samochód, trzeci samochód i w, w pewnym momencie zatrzymał się człowiek i wyjaśnił mi, bo chyba widział moją minę, <laughs> zatrzymał się i, i wyjaśnił mi, że oni mogą tędy jechać, bo tam dopuszcza to jakiś znak, który tam gdzieś dalej jest. Z tej mojej strony, i właśnie stąd to zaskoczenie, z tej mojej strony, gdzie my nadjeżdżaliśmy od Uścia Solnego, nie ma żadnego znaku, który by poinformował nas o tym, że możemy się za chwilę spotkać z ruchem samochodowym na tym wale. I stąd właściwie całe to moje zaskoczenie. I też Was y, ostrzegam przed tym, to znaczy nie tyle może ostrzegam, co zwracam Waszą uwagę. Później ten, ta droga po wale przechodzi w normalną drogę taką publiczną. Jedzie się tą drogą publiczną, ona jest bardzo mało uczęszczana i bardzo dobrze oznakowana, także tam nigdzie się raczej człowiek nie zgubi. Przejeżdża się pod mostem i wyjeżdża się z powrotem na wał, także dalej znowu wałem. My tam za chwileczkę zawróciliśmy i pojechaliśmy z powrotem tą samą drogą do Uścia Solnego.
I tam zatrzymaliśmy się na rynku i podziwialiśmy ten rynek. Ja tam zawsze bardzo lubię przyjeżdżać na ten rynek, bo on jest taki bardzo, bardzo uroczy i bardzo nietypowy, jak chodzi o takie małe mieścinki, jak Uście Solne. Ten rynek, wyobraźcie sobie, ma niecałe dwa hektary. To jest taki kwadrat o boku sto trzydzieści pięć metrów. No jest naprawdę olbrzymi jak na taką miejscowość, przy czym jest bardzo ładnie zagospodarowany. Tam są alejki zrobione, jakieś ławeczki są postawione, jakieś nasadzenia są, jakieś takie miejsce zadaszone, gdzie można usiąść. Jest parking na kilka samochodów, no a oprócz tego można w tych, w tych uliczkach, które okalają rynek, można też zaparkować samochód.
Marek z Hanią ruszyli na rowerach w kierunku Kopaczy Wielkich, a ja ruszyłam za nimi biegiem. Chciałam coś o tej trasie powiedzieć, jeśli chodzi o biegaczy. Trasa jest bardzo fajna ze względu na to, że dla biegaczy, którzy lubią asfalt, jest bardzo fajnie przygotowana droga, ponieważ ona jest dla rowerów, więc bardzo równy i, i fajny asfalt idzie brzegiem, idzie wałem wzdłuż całej tej trasy. Nieco poniżej, wzdłuż prawie całej trasy, którą ja przebiegłam, idą takie ścieżki polne, które prowadzą do pól, więc dla biegaczy, którzy wolą biegać po trawie lub po bardziej naturalnym podłożu, jest też taka możliwość, tylko w nielicznych miejscach trzeba wbiec na wał i przebiec kawałeczek asfaltem, żeby potem móc znowu wrócić na tą ścieżkę polną. Także jest to taka droga dla, dla biegaczy, którzy lubią i asfalt, i, i trochę takiego terenu. Bardzo przyjemna trasa, którą polecam, zwłaszcza w dni takie zacienione, kiedy słońce schowane jest za chmurami. Fajne jest to, że w zasadzie przez całą trasę wiał wiatr, co, co sprawiło, że to słońce tak nie, nie, nie piekło. Nie polecam tej trasy w upalne dni, kiedy słońce operuje i rzeczywiście tam jest wtedy nie do zniesienia. Wycieczkę uważam za bardzo udaną. Przebyłam tam dwadzieścia kilometrów, Marek z Hanią po dwadzieścia pięć, także w sumie zrobiło się siedemdziesiąt kilometrów w niecałe trzy godziny. Było bardzo przyjemnie, potem odpoczywaliśmy na rynku w Uściu Solnym. Fajne miejsce i ciekawa historia, o której opowie Marek.
Uście Solne ma bardzo ciekawą historię.
Ta mieścina kiedyś była miastem, a dokładnie prawa miejskie nadał król Kazimierz Wielki w tysiąc trzysta sześćdziesiątym roku. Mieszkało tam dwudziestu czterech gospodarzy, którzy dostali od króla po jednym łanie pola. Łan pola to tak w przeliczeniu na nasze gdzieś między osiemnaście a dwadzieścia parę hektarów. I nie mogę tego dokładnie powiedzieć, ponieważ rodzajów tych łanów jest kilka i nie wiem dokładnie, którym się wtedy posługiwano. Ale tak jak to na nasze warunki, to nawet te osiemnaście hektarów to nie jest mało. Dodatkowo Uście Solne jest zlokalizowane w pobliżu ujścia rzeki Raby do Wisły. Dawniej był tam port rzeczny, który służył do przeładunku i spławiania soli, która była wy-, wydobywana w Bochni. I stąd ten rynek duży, który tam powstał. Na tym rynku handlowano solą. Przyjeżdżali kupcy z całej Polski, a mo-, być może też z zagranicy, którzy zabierali tą sól drogą r-, zarówno rzeczną, jak i drogą lądową i zabierali ją w inne miejsca, czyli ona wędrowała przez Słomniki, na przykład do tego traktu, który wiódł z Krakowa do Torunia, albo w drugą stronę w kierunku Koszyc na wschód. Jeszcze jedna ciekawostka odnośnie tych praw miejskich nadanych przez króla Kazimierza Wielkiego. To było prawdopodobnie drugie nadanie praw miejskich, z tego względu, że wcześniejsze nadanie, nie znam konkretnie daty i ta data jest nieustalona, ale wiemy z jakichś zapisków, że wcześniej te prawa miejskie już były, natomiast nadano je ponownie w tysiąc trzysta sześćdziesiątym roku, dlatego że korzystniej było je nadać na prawie magdeburskim, czyli na prawie niemieckim. Wcześniej te prawa miejskie były nadane na innym prawie, przepraszam, ale ja nie pamiętam w tej chwili, jakie to było prawo. Może tyle, jak chodzi o historię Uścia Solnego, bo tu oczywiście można by opowiadać to długo, i, ale nie o tym jest ten program. Jak ktoś ciekawy, to może sobie to, tą historię przeczytać w internecie, ona jest dostępna. Ja oczywiście polecam to miejsce wszystkim, z tego względu, że nawet jak będziecie, to warto Nawet jak będziecie przejazdem, warto wstąpić chociaż na chwilę, zobaczyć ten rynek, bo mówię Wam, że jest na co popatrzeć. No, to jest wyjątkowe miejsce, wyjątkowy rynek w wyjątkowym miejscu. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Tutaj będą się pojawiały coraz to nowe relacje z naszych wycieczek i z różnych naszych aktywności. Subskrybujcie, polubiajcie i do zobaczenia następnym razem.